Cześć kochani. Dzisiaj w kontynuacji troszeczkę do poprzedniego nagrania, w którym mówiłam o słowach, o tym, jak używamy tych naszych różnych słów. No i dzisiaj troszeczkę dalej o tym, bo słuchajcie, czasami jest tak, że my chcemy postawić komuś granicę, chcemy zaznaczyć, gdzie my się kończymy, a inni zaczynają, ale używamy do tego niewłaściwych zwrotów. Na przykład mówimy coś w rodzaju: przestań mi o tym opowiadać. Zauważcie, że my wtedy przenosimy decyzję o tym, czy skończymy rozmawiać na jakiś temat, na drugą stronę. Przestań mi o tym mówić. Czyli, że ta druga osoba ma przestać coś robić. Nie, że ja mam tu jakiś wpływ, ja mogę coś tutaj zrobić, ja mogę zdecydować, tylko jakby muszę prosić tą osobę. Przestań mi o tym mówić. Daj mi święty spokój. Czyli jak gdyby nie stoimy w swojej mocy, nie stoimy w swojej sprawczości, tylko czekamy na to, aż ta druga osoba coś przestanie robić. Natomiast my możemy powiedzieć coś innego. Na przykład, nie chcę rozmawiać na ten temat. Zauważ, jaka jest ogromna różnica w tym komunikacie. Przestań mi o tym opowiadać versus nie chcę rozmawiać na ten temat. W którym momencie stoisz bliżej przy sobie? W którym momencie mówisz o sobie i teraz właśnie, co zrobisz dalej? Czy ty będziesz dalej kontynuować temat, czy nie? Bo na przykład, jeśli to jest rozmowa telefoniczna, możesz nawet powiedzieć, wiesz co, ja będę musiała zakończyć tę rozmowę, jeśli ten temat będziemy kontynuować. Na przykład, tak? Jeśli jesteś na jakimś spotkaniu, możesz z tego spotkania wyjść. Nie musisz rozmawiać na tematy, na które nie chcesz rozmawiać. Inny przykład, na przykład, na przy-, przykład na przykład. Przestań mnie zmuszać. To jest znowu postawienie siebie w pozycji takiej, ty musisz coś przestać, żebym ja czuła się jaka? No właśnie, uszanowana, wolna, że ja nie muszę czegoś robić? Przestań mnie zmuszać. Nie, ja mogę powiedzieć, nie zrobię tego dla ciebie. Po prostu. Nie zrobię tego dla ciebie. I w tym momencie, jak gdyby ta piłeczka jest po mojej stronie, tak? Ja nie muszę czekać, aż ta druga osoba coś przestanie, um, usłyszy mnie. Ja mogę powiedzieć, ja czegoś nie zrobię. Inny przykład może być. Przestań ciągle ode mnie pożyczać pieniądze. Znowu, ta <laughs> osoba <laughs> będzie chciała, to będzie ciągle przychodziła. Natomiast komunikat, który ty możesz powiedzieć, nie pożyczę ci tym razem pieniędzy. Albo nie pożyczę ci tych pieniędzy.
Ja czegoś nie zrobię. Tak? Czyli nie czekam na to, aż ta druga osoba do niej dotrze, ona czegoś nie będzie robiła, ona wreszcie usłyszy to, co ja mówię, tak? Ja mówię, co ja zrobię, tak? I na tym tak naprawdę polega stawianie granic. One, granic, granic nie stawiamy w ten sposób, że my mówimy innym ludziom, co oni mają robić albo nie. Granice polegają na tym, że my mówimy, co my zrobimy, tak? Czyli na przykład jak mam taką sytuację, że jeśli ktoś ciągle, na przykład jak do mnie dzwoni, to nie wiem, yy, gada o chorobach, czy obgaduje innych, czy mówi na jakieś tematy, o których ja nie chcę rozmawiać, ja mogę po prostu powiedzieć, ja nie chcę rozmawiać na takie tematy. Jeśli będzie ten temat kontynuowany, ja tą rozmowę zakończę. Tak? Więc poobserwuj sobie, w jakich sytuacjach, z jakimi osobami jak gdyby dopraszasz się czegoś od nich. Mówisz, żeby one coś przestały robić, na przykład, tak, żeby przestały do ciebie przychodzić po pożyczkę, żeby przestały ci coś opowiadać, żeby przestały cię do czegoś zmuszać. Co jeśli jedyne, co masz zrobić, to skupić się na tym, w związku z tym, co ta osoba robi, co ja zrobię, bo to jest po mojej stronie i to mogę zakomunikować, to mogę przedstawić i tego się trzymać, bo na tym tak naprawdę polegają granice, że my powiemy, co my zrobimy w tej danej sytuacji i będziemy się tego trzymać. Więc popróbujcie, posprawdzajcie, jak to będzie, jak zaczniecie mówić właśnie z siebie. Czego ja zrobię, nie zrobię w związku z tym, co tutaj w tej relacji się dzieje. Trzymajcie się cieplutko. Pa!